Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Szymi2440. Ja te dźwięki wyciszę, bo one mnie już przerażają, poczekajcie. O, lagi, bo to jest ten. I witam was w kolejnym odcinku chciałem powiedzieć z trollowania, ale z... To znaczy nowa seria ze Skywarsów, a jest dzisiaj dziś ze mną gość specjalny, czyli...
Mik.
Tak, dzisiaj ze mną jest Mik.
I dobra, Szymi, wbijaj na Mars 2, Mars 2.
Mars?
Nie mów, że ty to z kamerkami nagrywasz.
Nie. Ty no Mars 2. Mars 2 przecież wystartowała.
Bo ty masz inną, ja, ty masz inną arenę.
Mikołaj, włącz tą kamerkę.
A no racja, wystartowała.
Mikołaj, włącz tą kamerkę, bo nie ma przecież oni nie widzą, tylko ja widzę. To wiesz co?
A zrobiłeś cięcie?
Nie. Ty chodź może na serwer 10. Serwer 10.
Serwer 10?
SkyWars 10.
Serwer 10, czekaj. Dobra, jestem. I czekaj, i biorę wiatrak, wiatrak, weź wiatrak. A dobra, nie, zostań na niej, ja też na niej jestem. Siema.
Nie, idziemy na wiatr.
Nie no, zostaw już na niej.
Nie.
Ja nie mogę, jaki ty jesteś.
Wiatrak. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Uwaga! 8, 7, 6, 5. Nie ma po co.
Na jaki wiatrak?
2! Nie ma. Nie, już nie, bo one się zaczęło.
To wyjdź.
Mars 1. Mars 1. Mars 1.
Mars 1, jestem, ziomuś. Gdzie ty? O, cześć. Ej, za tobą. Szymi.
Tam, tam, tam.
Hello, hello, hello.
Różdżkę mam ognia.
Ja też. Ja też.
Chcesz?
Ja też. Słyszałeś, co ja powiedziałem?
No.
Ja też.
No nie, teraz. Nienawidzę ludzi tego dźwięku. Mam Łuk. I spodenki. O! Administracja wygrała. Tema protection.
Nawet nie wiesz, co zdobyłem.
To jest lepsze.
Czapę, ba, czapę, M, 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 czapę, M, G, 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 czapę.
To jest lepsze.
Co?
Nic.
Czapę, ba, czapę.
A!
Co?
Weszła w ogień.
Idę do ciebie.
Ja też.
Nie, dobra, stój, stój. Jestem. Nie, ja wszystkie ity zabrałem u siebie.
Ale czasami tak jest. No nie!
Kto?
Spadłem!
A przez kogo?
Nie wiem, ej, tu ktoś zginął. Ty zginąłeś?
Przez Ikrezoli. Dobra, wyjdź. Wyjdź już, bo nie ma sensu to być. Teraz ja wybieram.
Wiatrak.
Wiatrak 2, wiatrak 2, wiatrak 2.
Tak myślałem, bo już kursor miałem nastawiony na wiatrak 2.
Siema. Ty byłeś pierwszy, to niesprawiedliwe. Nie, ja byłem pierwszy. A nie, czekaj. Nie, ja, nie, ktoś inny. On był pierwszy, tygrysek.
Ja już 4 minuty nagrywam.
Głupi tygrysek. Zapłaci mi za to. Tylko musimy zrobić tak, żeby oni nie wiedzieli, że mamy soja.
Mhm. Ale kupiłeś Minecrafta, napisał Matyka, że dla tego, dla admina. No, to nie był.
To 3, 2, 1. Dobra. Zbieraj, zbieraj, zbieraj. Ozdawiacz, mam ozdawiacza.
Ozdabiacza? A masz coś?
Co?
No nie!
Zginąłeś?
Mam to poległo. Nie idź tam!
Zginąłem. A ty? Zginąłeś?
Nie mogę tego typka zwalić!
Weźmy obserwuj. Nie obserwuj mnie.
Obserwuję. <laughs> Spadłem. Teraz ty wybierasz.
Wychodzimy. Tylko, że tak na
Świątynia 1.
Świątynia 1. Ty!
<laughs>
Jesteś?
No, za tobą, zobacz.
A, bo nie widziałem komunikatu na czacie, że jesteś.
Brum, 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 brum.
Ej, a Miki, a wiesz, jak się dostaje duszę?
Jak?
Jak się kogoś zabije,
To co się robi?
to dostaje się duszę. Ja już mam 3 dusze. Nie, dwie.
Serio?
Nie, dwie.
A jak to sprawdzić? Jak to sprawdzić?
Tam masz ten. Ej, tutaj, o, tutaj jest. A nie, to opróżniłem. A tu jeszcze jest skrzynka. Idą. No nie, to się wbił. Kolorowy! No nie, zginę.
Obserwuj.
Kolorowy wbił do mnie.
Obserwuj mnie.
Miki jest. Dobra. Jestem. Ty naprawdę <laughs> jesteś taki... Kolorowy przyszedł. On też mnie zabił.
Co za typ jeden?
No on ma cheaty.
Dobra, wypadł.
On ma cheaty. Dokładnie, bo jednego, kto mnie zabił, to już ten.
Stragany 2, szybko stragany 2.
Jestem.
O siema. Ej, ej, znów. Ja mam niebieskich.
Ja mam. Tajfuna mam!
Dasz mi...
Nie dam. To jest SkyWars.
Nie jesteś w moim sojuszu.
Kurczę, bo mam łuka, ale... O, siema.
Jezu, ja mam tylko jedną skrzynkę, please. A nie, jednak dwie. Ale za to będę koksem, będę koksił. Ej, kto to? Kto to?
To jest admin!
Ej, kto?
Admin!
Admin mnie zabił? Admin mnie zabił?
Tak. No nie, on ma cheaty! On ma... Nie!
No cheaty.
Jeszcze admin do tego.
Dobra, wbijaj na mechanizm 1.
Mechanizm.
Jesteś?
Jestem.
Ja też.
No. Jest mini misję.
Ej, sucharku, sucharku, widzę cię, sucharku. Ej, Szymi, spójrz się.
Nie mogę, bo...
Szymi. No spójrz.
Oj.
Zobacz, musimy go najpierw zniszczyć, okej?
Tego najpierw. Tego najpierw.
No, jedziemy na niego. 3, 2, 1.
Koksimy. Koksimy.
Jedziemy na niego, dajesz, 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 szybko, szybko, szybko.
O ty. A. Ty, ja mam zenchantowaną tę pochodnię.
Jedziemy na typa, jedziemy, jedziemy.
To co mam zenchantowanego?
Jedziemy na typa, jedziemy na typa, zabijemy typa, jedziemy na typa, jedziemy na typa, jedziemy na typa. Ty!
To jest lepsza.
Widziałeś, jaki oszust?
To jest lepsze.
Zobacz, gdzie on już jest. Ej, idę do ciebie, czekaj, idę do ciebie.
Mam... Ej, mam... A ty go zabiłeś?
Nie.
A kto go zabił?
Nie wiem.
Po...
Ty to widziałeś?
Yo. Obserwuj mnie.
Obserwuję cię. Ty, ile tu jest ludzi.
Mam zenchant...
Nie dasz rady wygrać.
10 żywi.
Tylko zobacz.
Dobra, jesteśmy po cięciu, bo Mikołaja mama weszła, to nie chciałem ten.
No weź, po co to mówisz?
Dobra, nie żartowałem.
Nie mam?
Żartowałem.
Przecież ja już jestem starszy. Szymi,
No.
będziemy musieli znów walczyć o siebie.
Chyba ją.
Czyli znów musimy zabić Kubiks. Kubiks! Spójrz, kto jest koło ciebie, jakiś Kubiks.
Siej te nasionka, sieje je, sieje je, sieje je, je, je. Sieje je, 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 je.
Sieje, je, sieje, je, sieje, sieje.
O, mam różdżkę.
Ej, mam maskę żula, ej, mam maskę żula.
A ja mam różdżkę ognia.
No nie!
Zginąłeś?
Nie!
A co?
Nie, nie załatwi. Załatwi. Nara. Nie chcę. Obserwuję się. La la la. Nawet niezłe ubranko. Ej, weź zbierz to zboże. Na chlebek będziesz miał. To zboże zbierz. Ale nie mieczem!
I co mam teraz zrobić?
Skraftuj sobie chlebek.
Gdzie crafting?
Albo weź idź do tej skrzynki tu.
Gdzie?
Tutaj.
Gdzie?
No tutaj jest. No tutaj za tobą.
Tu? A, ta.
No.
Ja u niej byłem.
O.
A miałem takie koks. I ktoś tu był. Ty, dobra, teraz ja wybieram.
O, poczekaj, bo ja muszę wyjść.
Wiatrak 1. Wiatrak 1. Wiatrak 1.
Jestem.
Widzę cię, zobacz, jak jesteśmy daleko.
Mhm.
4, 3, 2, 1.
Musimy ich pokonać.
Ile?
No musimy ich pokonać.
Ale ile ludzi?
Gościu już wyszedł bez ubrania.
Gin! Zabiłem go. Brum, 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 brum. Pomoc.
Dobra, ja mam oszuklisty soj z Zawo 532. No jaki? To miał być sojusz. On się na sojuszach nie wie, nie zna.
Dobra, teraz ty wybierasz.
Rdzeń 1?
Park 1.
Jak?
Park 1.
Jestem. Jesteśmy koło siebie. Nie. Zabijemy Patryk Games YouTube. Zabijemy go, nie?
Gościu, przecież to jest administracja!
Co?
To jest
No i będzie cheaterstwo.
To jest administracja.
To niesprawiedliwe.
No, jeden już zginął. Czekajcie, nie wiem czy... O, to mi... No, jeden tak podszedł, zabił mnie, a jak byłem już na lobby, wyświetliło się, że on miał cheaty.
I co, zbanowali go?
Tak, zbanowali.
To dobrze. A ten Patryk to i tak każdy z nim przegra. No i już u mnie jest, prawda?
Nie.
Jest u mnie już?
Nie.
Ty, on chce grać fair. On chce grać fair.
Ja mam maskę Sida.
A ja mam maskę Kajko.
Maska Sida. Jezus Maria!
Maska Kajko.
Patrz, jak ja wyglądam. Ty, ja chyba nie sięgnę tak, nie? What? What? A!
O kurczę. No i cheater.
Używałem maczuga Herlusa.
Cheater. Cheater. Cheater.
Napiszcie w komentarzu, to nie jest cheatorstwo.
Ale cheater, prawda?
No tak jakby powiedział. Gościa zestrzeliłem 2 razy.
Widzisz mnie? Właśnie na mnie patrzysz, wiesz?
Teraz?
Patrzyłeś na mnie. Czekaj, czekaj. O, patrzysz na mnie, patrzysz. <laughs> Patrzysz.
Tu jesteś?
Tak, jestem przy tobą.
Nie, ja to zdejmę, bo to jest fuj.
Dobra.
Ty!
Idę zobaczyć.
Ej, nie, admin nie, bo on ma rakietę. Ma rakietę.
Padł cheater jeden. Dobra. Zostałeś tylko ty, Tasior. Najpierw Tasiora zabij. Ej.
Wow, niezłe rzeczy ma.
Zginąłeś.
Nie, jestem. O, mam kość Flintstona.
Zaraz was kością pasuję.
Ona jest słaba. Wiesz, że
Zabijać myśli. Zabijać myśli mam.
właśnie teraz na mnie patrzysz. O, teraz, tak, patrzysz, patrzysz, patrzysz.
Pa, P przygoda na razie. La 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 la.
<laughs> Dobra.
Niech będzie la la la. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie.
Czemu się tam niszczy? Szymon, przygoda chce cię zniszczyć.
Chwała.
Przygoda. Przygoda idzie. Przygoda.
On wyrzuca.
Tylko zostajesz ty i przygoda. Kto wygra? Kto wygra? Tam, tam, tam. To...
Idź ty mały.
On ma maskę żula. Maska żula jest naprawdę mocna. On do ciebie idzie, on do ciebie idzie.
A ja go tak przygotuję o komendę. A nie, on poszedł na moją wysepkę.
To nie jest twoja.
Moja jest.
To ty jesteś na czyjej?
Na tego admina.
Tego Patryka?
Tak!
Haha. Przygoda, dobra. Tam jest, tam jest, tam jest. Oj, Szymon, szykuj się, on ma lepsze i ty. Zaraz spadnie, on zaraz spadnie.
Mam przygotowaną komendę. <laughs> Oszukam go, że jak będzie chciał mnie walnąć, to ja tylko wyjdę z tej, no z areny.
Nie! Zabij go, zostań mistrzem aren. Szybko! Nie, nie, nie opuszczaj, proszę.
I tak zginę.
Nie, nie zginiesz. Jesteś bohaterem.
Sam zginął! O nie, on ma rakietę!
Kurczę. Idę do niego. Spada! Uważaj! Uważaj. Zaraz do ciebie. Bierz go!
Nie.
Wygrałaś?
Nie, przegrałem.
Przygoda. Teraz ja wybieram.
Ty, a nie za dużo już tego ale słuchaj, mi już 21 minut, musimy kończyć.
Mars 2, Mars 2, Mars...
Tak więc jeśli się podobał...
Nie? Szybko Mars 2, szybko Mars 2.
Tak więc jeśli się podobał wam się odcinek, zostawicie łapki w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie mnie jeszcze raz, wbijajcie na fanpage'a, subskrybujcie Mika i mam nadzieję, że spotkamy się w kolejnym odcinku.
I też wbijajcie na mojego fanpage'a. Bo musicie
Tak więc siemanko, cześć, pa!